No proszę bardzo, w pół do jedenastej, wszyscy już na zewnątrz. A niczym sfinks nasza Mila sobie siedzi. Co to dzisiaj za skarpeteczki, Haneczko?
Paseczki, skarpeteczki.
Prawie marynarskie, tylko że czerwone. A co to za rybka?
A to nie jest rybka, to jest właściwie... To jest chyba jakiś kurczaczek.
Aha, że mnie dojrzał.
Kurczak z tej bajki.
I z serduszkami, czyli love.
Tweety, nie, Tweety.
Nic się na razie nie zmienia, ale o siedemnastej mówią, że będzie pięknie. Wiatr jest niestety.
Ale to tylko jest zachmurzenie, a tak to jest ciepło.
dwadzieścia stopni.
No.
Wiatr jest zimny. Fryzurę ty dzisiaj masz zrobioną już.
Nie, jeszcze, żem dopiero co wstała i się po prostu kość.
Tak wygląda nasz obóz. A tam stoi łobuz. Nie, to Milunia kochana. Jak dobrze jest wstawać, skoro świt? Po dziesiątej.
Pięknie.
Pięknie grają skowronki. Wyjmuję butlę z gazem i kucheneczkę naszą wspaniałą, od której zależy, czy pijemy gorącą kawę lub herbatę. Kapitalny pomysł to jest w ogóle. Tu już też dla pieska szykuje się śniadanie. Och, jakie smakowitości, jak poleciało mięsem. Sam jestem głodny.
Aż Milusia jest głodna.
Ale będziesz miała dobrze. Regeneracja taka mięsista.
Tetki psiej.
I galaretka jest... Ach. Żeby zrobić kawę, trzeba wlać wodę. Żeby wlać wodę, trzeba przechylić butelkę. Żeby zagotować wodę, trzeba podpalić, zrobić płomień. O, przepięknie. Trochę mało wody, zaraz dolejemy. To nam zastąpi mleko od krowy. Wiecie, co wyrabia ta psina? Teraz ma już czysty nos, cały był czarny. No, zasypuje żarcie w misce.
Chodź.
I kurczę, co?
Chodź.
Kto będzie jadł to później z piachem?
No chodź jeść, no, no chodź.
Zjedz normalnie, bo ona nie jest głodna i chce zostawić na potem.
Proszę.
Zaproszenie trzeba, patrz.
No proszę, to jest dla ciebie.
A ona nie chce.
O nie, nie, nie.
O!
<laughs> Bo to jest miękkie podłoże.
<laughs> Ona nie chce jeść po prostu, dasz jej... Tak, ale dasz jej, o, jeszcze ma ogon, <laughs> dasz jej, jak zgłodnieje.
Proszę. Proszę bardzo. To się nazywa być...
Ona ma tak silne te instynkty, że na wszelki wypadek, widzisz, żeby przetrwać, ona zasypuje na potem, bo teraz nie jest aż tak głodna.
Ale nie jest głodna. Zobacz, jak, jak księżniczka je. Trzeba jej podać pod pyszczek centralnie.
A wczoraj widziałaś, jak ża- żarła, jak knur, bo była głodna.
Tak.
Nakarmisz mnie też tak? Przekonała się.
Jeszcze wcześniej
Och, jak dobrze. Jak fajnie będzie. Śmieci zawsze zbieramy i wyrzucamy. Ale masz bombową kurtkę.
Stani Armani, mówiłam wczoraj. I co z tą wodą?
No myślę, że już. Ale ty sprawdź termometr.
A,
Jak?
dobra.
<laughs> No. Ale masz kawę i ja mam kawę.
Tak? Zlane śmietanką.
Prosto od, krzywo od krowy. Albo z laboratorium chemicznego prędzej. Milka nie ma dosyć. Ona już jest zregenerowana, już kopała doły. Tymczasem ja kończę pyszną kawę dla Haneczki. No, mleczko wlane. I mnie się dostało śniadanie pyszne, nie tylko Milce. O, a ta już żebrze, tak? Ale swojego nie chciała.
Tak. Trzymaj.
Już to łobuz. Słońce, słońce wychodzi. Troszeczkę już się przejaśnia. La, la, la.
La la la.
<laughs> Co za jazz.